Nie możesz okłamać swojej duszy. Cześć, jestem Diana i dzisiaj na początku zadam Ci pytanie. Czy wiesz, czego najbardziej boi się człowiek? Nie, nie, nie tego, że upadnie, nie tego, że straci, nie tego, że ktoś go odrzuci. Najgłębszy lęk, który drzemie w nas, to ten, że pewnego dnia usłyszymy w sobie głos naszej duszy i nie będziemy mogli już dłużej udawać, bo duszy nie da się oszukać. Możesz wmówić światu, że jesteś szczęśliwy. Możesz nosić uśmiech jak, jak maskę. Możesz odgrywać role, które każą ci inni. Ale gdy wracasz do siebie, do ciszy, do spojrzenia w lustro, tam nie ma miejsca na kłamstwa. Wiesz, że jest wielu ludzi, którzy nawet nie potrafią spojrzeć w swoje oczy w lustrze? Dusza jest jak kryształ, czysta, przenikliwa, bezlitosna w swojej prawdzie. Ona wie, kim jesteś i dokąd masz iść. I choć czasem robisz wszystko, by ją zagłuszyć, ona czeka cierpliwie, czeka, aż będziesz gotów usłyszeć. A słyszeć swoją duszę to znaczy przestać mówić. Ciekawe, prawda? Dlaczego? Bo wtedy słowa stają się zbyt małe wobec prawdy, którą czujesz. Zaczynasz używać ich tylko wtedy, gdy uzdrawiasz, błogosławisz albo gdy pomagasz innym wzrastać. Cała reszta, cała gra, cały hałas, wszystkie rozmowy o niczym stają się zbędne. Przez całe życie uczymy się, kształcimy, zbieramy certyfikaty, czytamy książki, słuchamy nauczycieli. Ale prawda jest prosta. Nigdy Nie staniemy się nauczycielami przez to, co wiemy. Stajemy się nimi tylko wtedy, gdy żyjemy w zgodzie z tym, gdzie prowadzi nasza dusza. Bo doświadczenie jest jedynym nauczycielem, który ma moc transformować najpierw nas, potem innych. Świat będzie cię uczył, jak żyć. Będzie podsuwał schematy, zasady, reguły, prawdy absolutne. Ale pamiętaj, to wszystko jest tylko wymysł świata. Twoja dusza zna inną drogę. Twoją własną. Wiesz, co jest ważne na tej drodze? Byś nie stawiał granic przyszłym możliwościom. Za każdym razem, gdy mówisz to niemożliwe, zamykasz drzwi, które mogły prowadzić cię do cudu. Za każdym razem, gdy mówisz to nie dla mnie, odnosisz się, odcinasz się od daru, który już czeka. Granice, które stawiamy przyszłości, są jak mur zbudowany wokół serca. Niby chronią, a w rzeczywistości stają się więzieniem. Dusza nie zna granic, dusza zna tylko przestrzeń. I gdy zaczynasz ufać tej przestrzeni, zaczynasz żyć naprawdę. I wiem coś o tym. Wiem, jak to jest odchodzić od tego, co znane, bez gwarancji, bez planu, bez poczucia bezpieczeństwa. Wiem, jak to jest ufać wtedy, gdy wszystko krzyczy, żeby się bać. I wiem, że właśnie w tych momentach, w nieznanym, najpełniej odkrywa się siebie. Nieznane nie przychodzi, by cię skrzywdzić, przychodzi, by cię obudzić. Bo tylko wtedy, gdy opuszczasz stare ramy, masz szansę zobaczyć, jak ogromna i piękna jest przestrzeń, którą naprawdę jesteś. W rzeczywistości tylko oczyszczając własne życie, możesz je na nowo umeblować. Tu nie chodzi o to, żeby kolekcjonować więcej, więcej rzeczy, więcej sukcesów, więcej doświadczeń. Chodzi o to, żeby odłożyć wszystko, co nie jest twoje, wypuścić z rąk ciężar, który dźwigasz od pokoleń, przestać karmić się historiami, które nie należą do ciebie.
I kiedy oczyścisz przestrzeń, dopiero wtedy możesz stworzyć życie po swojemu. Takie, w którym twoje serce czuje się bezpiecznie. Takie, w którym twoja dusza ma przestrzeń, by oddychać. I dopiero wtedy możesz naprawdę dawać innym. Nie z braku, nie z potrzeby uznania, nie z pustki, ale z pełni. Więc cóż mogę ci jeszcze powiedzieć? Nigdy nie opieraj się nieznanemu, bo nieznane to twoja droga, to twoja prawda. Nieznane to twoja dusza, która woła odwagi, jestem tu, chodź ze mną. Więc pamiętaj, nie możesz złamać swojej duszy. Możesz jedynie odwlec moment spotkania z nią, a kiedy już go nie odwlekasz, zaczyna się życie, które jest naprawdę twoje. A teraz zatrzymaj się na chwilę i zadaj sobie pytanie, czy ja naprawdę słyszę swoją duszę? Czy żyję swoim życiem, czy historią, którą ktoś mi narzucił? Czy moje serce jest wolne? Czy wciąż ograniczam się granicami, które sam sobie wymyśliłem? Jeśli te pytania w tobie drgają, to znaczy, że jesteś gotów, gotów, by przestać się bać, by wyjść poza granice, gotów, by odnaleźć siebie. To jest właśnie droga, którą pokazuję moim klientom. Nie uczę ich teorii. Nie daję im kolejnych reguł do przestrzegania. Pomagam im spotkać samych siebie, ich własną duszę. I kiedy to spotkanie się wydarza, wszystko inne zaczyna się układać. Bo nie możesz okłamać swojej duszy. A kiedy żyjesz w zgodzie z nią, nie musisz już niczego udowadniać światu. Zostawiam cię przemyśleniem w tym temacie i do zajrzenia trochę głębiej, tam, w głąb siebie. Miej cudowny czas.